Cześć, witam w kolejnym odcinku z naszego Minecraft Survival. Yy, dzisiaj będziemy już sobie wychodzić z jaskini i teraz tego creepera sobie ubiję. I zajmiemy się enchantem i w ogóle. Ła, ale damage mi trochę zadał. Na easy to bym dostał z jakieś, nie wiem, serduszko max. Dobra, trzeba jeszcze jakiegoś lapisu wykopać, bo inaczej to ten... Yy, no nic nie zrobię. Tylko redstone'a też bym trochę nakopał. To jest tak, jak na razie wystarczy. Tam w ogóle jeszcze nie byłem, może jakieś kolejne diaksy znajdę. Się bym nie zdziwił. Eee, patyki. Mogłem z tego pochodnie ulepić. <laughs> Ulepić, co ja gadam. Gdzie był ten lapis? Szybko. siedem procent renderingu i piętnaście procent przesyłania. Bo ja teraz renderuję i przesyłam na raz. No takie rzeczy mogę sobie pozwolić w Minecrafcie. W C S-ie no to już tylko można rendering. Dobra, będzie trzeba wychodzić, tutaj nie ma czasu na lapis. Chociażbym musiał znaleźć trochę, bo inaczej sobie bez niego nic nie zenchantuję. Mogłem to wcześniej zrobić, nie przemyślałem tego. O, jest, nice. O, wiedźma. Oj, to tak laguje. O, jak ona podskakuje i trafić nie mogę. I żadnego dropa nie dostałem. Lol. On nie powinien wy-, wybuchnąć, ale okej. O. Dobra, trzydzieści wystarczy mi na dziesięć itemów na trzydziesty level. Więc no okej. Złota. O kurde, co tam jest? Ile tych potworków. Tam złoty szkielet w ogóle. To złotko sobie jeszcze wykopię. Trzeba wychodzić, bo już jedzenia nie ma. Tylko najgorzej jak wyko-, wykopię się pod górę, bo no wtedy no trochę mi to zajmie.
Ej. Okej, już jesteśmy prawie na poziomie morza. A, w ogóle w jaskini jesteśmy. Ech. Mamy żelaza mało. By się nakopało więcej trochę. Chociaż secik mamy na zielonym pasku, więc no. Dobra, popłyńmy sobie gdzieś daleko, znaczy popłyńmy, nie wiem, gdzie ja będę. Tak tu ocean jest jakiś. Muszę odczekać trochę dłużej, żeby nie postawić pochodni. Dlatego tak ten, takie triksy. Ale ladży mi w, w tym deszczu. Sobie wyłączę go. Um, nie. Co to było? Okej. Dobra, jest okej, nawet. czterdzieści F P S-ów. Trochę ścina. Przez to, że renderuję dalej tamten odcinek. Ma dziesięć procent X D. Jest jakieś, nie wiem ile. Mm. Z kilka godzinek się porenderuje. Znaczy nie no, z godzinę, dwie, półtora, może dwie. Przydałoby się jakąś wiochę znaleźć. A jakie ładne drzew, drzewo. A, zlagowało. Okej, nie wiem, czemu te grzyby dodali do tych lasów, to trochę dziwnie to wygląda. No ale okej.
Patrzyła tutaj taka wysepka. I bym zdadał. I bym miał po wszystkim. O, tam jest trzcina, którą będzie trzeba wykopać i zrobić jakąś farmę, no chyba że wiochę se znajdę. No i wtedy e, będę miał jakieś książki. Proch mi tam nie jest potrzebny, chociaż wezmę, bo jak zdobędę skrzydła kiedyś, to yy, jak to się nazywa? Będę się boostował fajerwerkami. Tam jest ładnie. W miarę. Tam gdzieś bym się osiedlił, bo szczerze lubię ten lasek i tu jest trochę wody i no trochę biomów jest ze sobą połączonych. A kopalnię bym sobie zrobił tam pod tymi górami, bo to jest chyba biom Extreme Hills. Zaraz się zobaczy, ale wydaje mi się, że tak. O, tam jest woda i tam się gdzieś osiedliłbym. No. Ale raczej tak, zobaczę. Eee, gdzie jest B? Biome River, no co rzeka, jeszcze nie. Eee, Extreme Hills, tak. To jest Extreme Hills, więc tam będą emeraldy do trade'ów, tylko że tą wioskę albo będę musiał sobie zrobić, albo yy, znaleźć, bo potrzebuję jakieś trade'y na oka kresu, bo zanim je znajdę, no to trochę to potrwa. Co tam jest w ogóle? Dobra, tutaj bym się osiedlił w tej górze, bo to jest fajnie. Podoba mi się tu. Uff, trochę budowania teraz będzie. Okej, najpierw się prześpię. Więc są te kordy jeszcze z pierwszego odcinka. Sobie zapiszę teraz nowe, gdyby się coś stało. No, no, wysokości to raczej nie będę pisał. To jest oczywiste. Dobra. Mm, tutaj bym jakiś mostek zrobił. Tam bym się wkopał jakoś. Więc najpierw trzeba trochę drzewa, drzew yy, zniszczyć. O, Enderman, abym sobie go zabił. Bo perełki się zawsze przydadzą. Ech.
Tylko żeby mnie nie zabił. I żeby nie uciekł. Chodź tu. Oj, może nie. Jednak może go zostawię. Ech, nawet nic nie dropnął. Ale mogłem zginąć, dobrze, że tu jest woda. Nie wiedziałem, że on zabiera aż po trzy serdu-, serduszka? Nie wiem ile. Nie zauważyłem. Jednak jakiś difficult jest, co mi się podoba. A, to takie lagi. Dobra. Ile te świnie mają? Nie no, osiem H P mają. Znaczy dziesięć, znaczy się. Gdybym miał dziewięć, no to bym mnie normalnie mógł bez skoku zabijać, a tak, no to, tak no to nie. Więc muszę tu jeszcze raz uderzyć. Dobra. W którymś odcinku będzie się trzeba jeszcze też do kopalni wybrać, bo nie, nie zabrałem dużo żelaza. Mogłem to wcześniej zrobić, ale co tam. Ech. Jeszcze jakiś piecyk bym sobie zrobił. Aj, położył mi się źle. Tutaj, tutaj nie wystarczy, tutaj wystarczy. Dobra. A jeszcze mam piętnaście ształek, nie zauważyłem. Jak sobie zjem. Mam jeszcze katar, więc tak będę trochę ten nosem pociągał. Przyda się jeszcze jedna siekiera. Dobrze, trzeba coś skosić. Na razie, na razie zrobię taki byle jaki mostek z samego drewna. Znaczy zrobię jakieś w miarę ładne, ale no. Tu jest dużo kwiatków, fajnie. To drzewko zostawię, bo mi się podoba i coś z nim może zrobię. Ja chcę, żeby tutaj tak pusto było.
Ja to już skosiłem. Nieważne. Jeszcze mam tą siekierę, więc to wystarczy chyba. Dobra. Narąbię tak zestak drewna i będzie można zrobić jakiś w miarę mostek. Podłogę nie wiem, z czego zrobię, ja bym zrobił z tego ciemnego drewna, albo w ogóle z drewna. Nie z desek, tylko z tego drewna, drewna. Choć no. Okej. Okay. Jeszcze dwa drzewa. No i później tu się jakieś sadzonki ogarnie. Teraz nie mam miejsca zbytnio na to. A seedsy to ja sobie wezmę, bo jakąś farmę się ogarnie. O. A jeszcze to drzewko zrobię. Najwyżej coś wywalę, na przykład tą łopatę, bo już nie używam kamiennych narzędzi. Jestem taki rich. Okej. Tam jeszcze chyba wszystko przypaliło. I zaraz będziemy kończyć odcinek właśnie. Więc w drugim odcinku zajmiemy się budową domku, a w kolejnym pewnie też. A później już będziemy szli do Netheru najpewniej. Ups. Tutaj sobie itemy odłożę jakieś. Nie chcę tego stracić. Będę budować tymi itemami. A kilofik może wezmę. To już przypaliło. Dobra, to już na tyle. Cześć.